Zacznijmy od początku, czyli od narodzin Mieszka I. Wiemy, że kiedyś musiał się urodzić, ale nikt nie zanotował jego daty urodzin, dlatego są jedynie spekulacje, że miało to miejsce między 922 a 945 rokiem. O jego dzieciństwie wiemy praktycznie tylko tyle, że 7 pierwszych lat swojego życia był ślepy. Już za jego czasów krążyły ploty, że cudowne uzdrowienie ze ślepoty oznacza, że Mieszko będzie świetnym władcą. No i jak się później okazało, był świetnym władcą, ale gdyby nie odzyskanie wzroku, to bardzo prawdopodobne, że zwyczajnie nie objąłby władzy. Tak naprawdę to w naszych oczach historia Polski zaczyna się od chrztu, bo wcześniej żadne państwo nie brało nas na poważnie. W 963 roku Mieszko poniósł klęskę w walce ze Związkiem Wieleckim, w czasie której stracił brata, a niedługo później historia zatoczyła koło i przegraliśmy po raz drugi, ale do trzech razy sztuka. Władca zrozumiał, że potrzebuje wsparcia, więc zawarł przymierze z Czechami i poślubił księżniczkę Dobrawę. Oprócz tego skontaktował się z cesarzem Niemiec, uznał jego zwierzchnictwo nad sobą i dzięki temu otrzymał tytuł przyjaciela cesarza i na jakiś czas zabezpieczył państwo przed Niemcami. Wkrótce przyjął chrzest Polski, który okazał się najlepszym posunięciem naszego księcia. Dzięki sojuszowi z Czechami pozwolił sobie na nawiązanie kontaktów z papiestwem i otworzył kraj na kulturę i cywilizację zachodnią. Taki ruch dzisiaj zniszczyłby polską kulturę i tradycję, a przynajmniej w mojej opinii. Przyjmując chrzest, Mieszko umocnił swoją władzę, unowocześnił nasze państwo, Polska znalazła się w kręgu państw chrześcijańskiej Europy, a do Polski napłynęły z Europy nowe rozwiązania administracyjne i organizacyjne. W 972 roku możni niemieccy zaatakowali nasz kraj. W czerwcu na nasze ziemię wtargnął margrabia Hodon. Mimo że książę płacił cesarzowi trybut, to Niemcy prowadzili własną politykę. Nie wiadomo, jakie były cele napaści na Polskę, czy może Hodon sprzeciwiał się ekspansji Mieszka na Pomorzu, czy może była to zwykła wyprawa rabunkowa, jakich w tamtych czasach było wiele. Jednak do decydującej bitwy doszło 24 czerwca 72 roku, w której dowodził Mieszko ze swoim bratem Czciborem, odnosząc sukces. Bitwa pod Cedynią zaniepokoiła cesarza. Otton I uznał, że Mieszko I stał się zbyt potężny i zażądał od niego dowodu lojalności. Na dwór cesarski Mieszko wysłał syna Bolesława. Niebawem cesarz pożegnał się z życiem, a młody Bolek wrócił do ojczyzny, gdzie niedługo później zmarła jeszcze Dobrawa. Jej śmierć zamknęła sojusz polsko-czeski. Następną żoną Mieszka była Oda, córka niemieckiego margrabiego Dytryka. W 990 roku książę odebrał Czechom Śląsk i Małopolskę, w tym Kraków i Sandomierz. Przed śmiercią, obawiając się ataku ze strony Niemiec, oddał państwo pod opiekę papieża w dokumencie Dagome Iudex, w którym po raz pierwszy pojawiła się nazwa Polonia, czyli Polska.
Za swojego panowania Mieszko dbał o rozwój kościoła, fundując okazałe świątynie w Gnieźnie i Poznaniu. Był on bardzo dobrym władcą, umocnił naszą pozycję międzynarodową, wywalczył wiele ziem i przede wszystkim sprawił, że każdy musiał się z nami liczyć jako z rosnącą w siłę potęgą. Pierwszy historyczny władca Polski zmarł 25 maja 992 roku i pochowany został w katedrze poznańskiej, a kronikarz dynastii, Gall Anonim, nadał mu miano wielkiego i godnego pamięci. Dla tych, których temat Mieszka interesuje, to w opisie pod filmem zostawiam linki do wszystkich filmów, jakie udało mi się o nim nagrać. A jeśli chcecie wesprzeć moją pracę finansowo, to link znajduje się również w opisie pod filmem. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, pa!